Dzień dobry widzowie, z tej strony Ron, welcome back to Stumble Guys. Dzisiaj się gramy w wersję bety w Stumble Guys zero kropka czterdzieści sześć i gramy sobie dzisiaj, tak jak powiedziałem, w Stumble Guys, trochę sobie pootwieramy skrzynek, więc możemy najpierw zacząć od skrzynek. Na przykład weźmy sobie taki dziesięć, co mamy w pierwszym. Duplikat, ok. Lew duplikat. Co jeszcze? Też duplikat. Jest trzy du- duplikaty, widzowie. I duplikat, tak. Dobra, cztery duplikaty. To jest piąty i ta legenda, gdyby mi ta czerwona wypadła, to by nie był duplikat, więc szkoda. Yy, duplikat. Tak, widzowie, teraz jeszcze cztery. To jest siódmy. O, Yeti! Duplikat. Jeszcze to jest ósmy. Duplikat. I dziewiąty. Też duplikat. I dziesiąty, ostatni spin. Też duplikat. Że tak. No to same duplikaty. Dobra, zagramy se jedną rundkę i potem sobie pootwieramy. Zagramy dzisiaj sobie trzy rundki. Okej. A, widzowie, subskrybujcie. Dobijamy do dwustu subskrypcji. Lajkujcie. Powiedzmy, że pięć łapek w górę pod tym odcinkiem to będzie kolejny odcinek Stumble Guy. Nie pytajcie, czemu nie mam niku. Będę miał czerwony nick. A, cholera. A, oj. No, co mnie wybija? O, dobra. Jestem pierwszy? Czy mi się wydaje? Nie, ja nie jestem pierwszy. Teraz jestem. A w ogóle widziałeś, próbuję trik. Okej. Dobra. A, mm, mm. <laughs> Widzieliście to, widzowie?
Oj! Ojej, widzowie, co tu się stanęło? Odpadłem. Dobra, y, przepraszam za to. Jeszcze raz otwieramy skrzyn skrzyneczkę. Kolejne dziesięć. Okej. Duplikat. To jest pierwszy. Duplikat raczej, tak. Kolejny duplikat. To już był trzeci, teraz będzie czwarty spin. Duplikat, widzowie. Kolejny spin. Duplikat. Jetty. Duplikat, to teraz będzie szósty chyba. Duplikat raczej, tak. Jestem ciekawa, czy dzisiaj widzowie trafimy jakiegoś nieduplikata. Duplikat, tak. To chyba nie jest duplikat. Jak to? Duplikat. Albo duplikat. I to chyba będzie ostatni. Kolejny duplikat. I to chyba jest ostatni. Tak. Słabo. A, weźmy sobie jeszcze pięć. Dobra. Epic. Duplikat. Kolejny duplikat. Kolejny duplikat. Kolejny pewnie będzie duplikat. Otóż tak. Jeszcze chyba to jest ostatni, czy tam przedostatni? Duplikat. To jest chyba ostatni albo przedostatni. Ostatni. Dobra. Mm, no dobra. Zagrajmy się jeszcze jedną rundę. Dobra. Mamy Jungle Roll. Okej. Jungle, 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 jungle roll. Wow, wszyscy... Spacja mi nie działa. Na... A, działa, okej. No nie, no. Mam laga. Mam często dzisiaj będę miał lagi, widzowie. Boże, w Jungle Roll jestem tak słaby. Jak tak jak te boty. Czekaj. Albo dobra.
Mam kogoś tu? Chodźcie, bam... A nie, może za dużo trochę ich. Nie wyzywajcie już, jestem bambikiem. Ha, ha, ha. Dobra, sobie tutaj trochę poczekamy. Dy, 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 dy. Aż sobie zrobię pompki. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. La, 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 la. Idą króla. Kidaski dwa. Siala la la la. Ki. Nie, dobra, może nie. Vamos! Marquinhos! Dobra, to przechodzę. Kidaski dwa. Dobra, to przechodzę. Na całe przejście to przechodzę. Poszły dziś na łączkę i znalazły tam rozłamaną rączkę, a ta rączka ma tylko dwa paluszki. Kidaski. O, dobra. Już się zaczęło. A, widzowie, wbijajcie w ogóle na mojego TikToka. Ym, dam wam link. Link będzie w opisie. Sobie tam napiszę mój nick na ten. Albo nawet wam teraz mogę powiedzieć. Ym, game, gaming podłoga Roman. Wbijajcie. Wow, prawie bym... Czekaj, widzę coś. Nie, dobra. Mm, boi się... Dobra. Dobra, przechodzę, okej. Chciałem mieć Hot Wheels Hustle, ale niestety nie. O, jestem jedynym tym, jak to się nazywa. Coś specjalnego. Oho! Space Race, okej. To jest fajne, dobra. Ej, już, no już, no kapka chillu, wiesz. Chilluj bombę. Mój kolega to mówi, kiedy nie ma, mówi do siebie, kapka do mnie. Patrz, widzą, miałem wczoraj taką, dzisiaj miałem taką sytuację. Grałem se z kolegą w Fortnite'a i chłop, i kolega do mnie mówi, kapka chillu, wyluzuj, a on sam jest, a on, a on potem nagle, kapka chillu! On tak do, do siebie mówi nagle. A widzowie, my tak się gadamy, a ja to przejdę. Ja to przechodzę, widzu. Ja to widzowie przechodzę.
Finish. Ej, gdzie są jakieś bambiksy? Nie, nie. Dobra. Gdzie się to tak zosta? Leci, leci, leci Bambikson. Hehe. Dy, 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 wygrałem rundę, za to sobie zrobimy dwadzieścia spinów. Dobra, za to, za to, że wygraliśmy, zrobię sobie po dwanaście, dwadzieścia spinów. Stać mnie. Ciekawe, czy wbijamy jakiegoś nieduplikata w ogóle na tym odcinku. Aż tam taki tekst. No, okej. Okay. Mm. Dobra. dziesięć najpierw. Duplikat raczej, tak. Raczej, no na sto procent. Tutaj mam chyba same skiny tutaj są... O! To chyba nie jest też duplikat, Boże. Okej, to mamy. Kolejny duplikat, ten nawet duplikat już był. Kolejny duplikat, widzowie. Jej. Duplikat. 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 Fu. Fu. Coś mi do, do buzi. Kitoski dwa. Okej. Duplikat. Wie, wiecie co, widzowie? Ja się tak omiję, ominę, co nie? Jakby wezmę kolejne dziesięć i omijam, bo to daje dużo fa dużego farta. Weźmy sobie legendarne. Nie wbiliśmy epika. Też. O, brakują mi właśnie te, co teraz widzicie. To jest w spinie, tak samo to, ale tych nie ma. Więc widzowie, zrobimy tak. Tak pięćdziesiąt razy, czyli pięć tak razy. Raz, dobra, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, dajmy dziesięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć i uwaga, dziesięć. Dobra, mamy to. Ja zobaczę, czy, czy, czy coś wbiliśmy, jakąś na przykład legendę albo coś. Tutaj nic, okej.
Czyli same duplikaty, okej. Niebieskich nie mogliśmy, dobra. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundę i zrobimy sobie... Dajmy dwadzieścia takich spinów. Dzisiaj dwieście takich spinów. No jakby to nie mam, nie robię żadnego openingu, ale otworzymy sobie pięćdziesiąt, dwieście, dwieście tych mm, spinów. Oj, oj, wybiło mnie. Dobra, ja już tego widzę nie przechodzę. Okej, widzę, też mam, mam plan, będzie szybciej niż się tam męczyć. Chciałbym super, super slajda na, na, o matko, na finał. Oj, o, no co szczęście nie wbiłem. O, o, gram. Ej, dwa rund, dwie rundy pod rząd gram z jakimś tym samym kostkiem, tym smoczkiem, o, teraz wyrzucił banana. Okej, przechodzę na całe szczęście, uwaga. A girl, Jennifer. A w ogóle widzowie, możecie znać FairOuta. No sto, na sto procent go znacie, FairOuta. FairOut wraca w tym miesiącu. Może niektórzy wiedzą, a może niektórzy nie wiedzą. Dam link w opisie, żebyście wbili sobie na, na ten kanał. No i powiem wam, że FairOut miał chwilę przerwy, a teraz wróci. W, w tym miesiącu wróci do nagrywania. Bo on nagrywał, ale nie na polskim kanale. Spytacie, jak? Tak. Wszyscy mówią, że albo PopCat, kanał, jest taki PopCat, albo aż wa-, wa-, wam dam w, w, w opisie. Wiadomości, dla, y, nie, wejdziecie sobie, y, dam wam, y, a, no dobra, powiem wam. Są dwa kanały, które są podejrzane i albo, albo nie wiadomo, która to jest. Albo PopCat, albo właśnie nie wiadomo. Albo, albo FairOut Fail. Jest taki kanał FairOut Fail. I może FairOut chciał sprankować widzów, no nie nagrywa, a nagrywa na swój drugi kanał jako prywatnie. Wszystko jest możliwe. Możliwe. Może nagrywać na swój kanał jako prywatny. Może. Ale już nic nie, nie jest wiadomo, co się z nim stało. Ale ponoć pisał na swoim Twitchu, I na Discordzie, bo ja, ja jestem w jego tym gangu. No i nie gangu, Boże, w jej, na jej grupie. No i napisał: wracam w tym miesiącu na kanał FairOut kropka p l. Z, z, no, po prostu tam z wiadomością, że wróci, że, że stawi pierwszy odcinek z Rob, Rob, Robloxa w, w ten kwietniu, że takie ten, bo on mi wszystko mówił. Ja go mam na Discordzie, no i niestety nie mogę wam dać, yy, o, jutro idzie. Niestety nie mogę wam dać niku, bo już za mało miejsc jest, już nikt nie może wejść. Ale okej, okay. Nie bez przedłużając, gramy w laser. No ty, ej ty, ty, kurde! I prawie by mnie, bym spadł. Pa, piu, piu. O, o kur... D. A ten chłop żyje, ta? Niby. Nie, też nie żyje. Dobra, nieważne. Okej, i tak jak powiedziałem, zrobimy sobie... Nie wiem. Dobra, zobaczmy, czy jakoś po prostu ten, coś fajnego dostaniemy. Wątpię, ale wszystko się okaże. Zróbmy tak dziesięć razy. Teraz jest czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. I teraz sprawdzamy nasz stan. Epiki. Sprawdzimy. Nie dostaliśmy żadnego epika, a legendę też nie. A, w ogóle wam się pochwalę moimi skinami. To jest wszystko, co mam. Takie skiny, tak jak widzicie. Zielonych w ogóle prawie nie mam. Niebieskich mam dosyć sporo. No i zaczynają się epiki, to widzieliście. No i zaczynają się legendy. Mam tego oto... O, mam... O, mam tego to... Mm, nie, gdzie to było? O, czekaj. Mam tego oto Bobasa. On się jak nazywa? I mam na przykład to... Yy, no i mam... No dużo skinów. Dobra. Widzowie, już odcinek trwa osiemnaście minut, kończymy. Yy, powiedziałem, jak dobijecie pięć łapek w górę, to kolejny odcinek z Fortnite, yy, no, no tylko Stumble Guysa. No i kończymy. Siemandero, pa pa!